Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie grać będziemy w Hades. I tak naprawdę chcę wam specjalnie, mam nadzieję, że to zadziała. Tak, jestem w świątyni Styksu. To jest ostatni boss. <laughs> Ostatnio mieliśmy Minotaura i Tezeusza. A tu mamy 18. próbę ucieczki. Świątynię Styksu. Tak to wygląda właśnie. Mam bardzo dobry build. Nie będzie to niestety, nie jestem w stanie tego wam pokazać, ale to jest Hades.
Been waiting long?
There was a time when Cerberus would never have permitted any soul to exit through that gateway there behind you.
Tak, bo etap przed tym to jest przekupienie Cerbera, trzeba zdobyć sakwę jego ulubionych przekąsek od satyrów, którzy ukradli mu tą sakwę.
Oh, that can't possibly be true. What about Orpheus, Theseus, Heracles, Odysseus? Countless tales of brave men delving into the underworld, then leaving whence they came.
<laughs> Tak.
They left on my authority alone, nor did they take for granted my good graces. You believe you are entitled simply to walk out of here, from your birthright and your responsibilities. But I am here to tell you no.
No. Okej. Próbujemy. Mam 3 odrodzenia. Mocno wierzę w to, że to się uda. To gdybym chociaż
Darkness. Now.
na to chcę uważać, bo
You really think you can just walk away?
What do you think, Father?
I think that you are an ignoble brat.
And I think you're a miserable failure as a father.
Darkness.
muszę zabić niestety wszystkich tych przeciwników. A może nie.
Darkness.
A!
Darkness.
All right, taking the shot.
You leave Olympus out of this.
Got you.
Slow. By my own ungrateful child.
Nawet nie zginąłem ani razu.
I would expect such treatment from my brothers, but from you.
Przyznam się szczerze, że jestem zaskoczony tym faktem. Oh wait, dalej walczymy?
We're not finished.
O wow! Tego nie przewidziałem. Tego nie przewidziałem, że będziemy walczyć jeszcze raz.
Can't do that.
Ech, nie lubię tych kul. Cholera, a już się cieszyłem. Gdzie on jest?
I'm empty.
Be bold.
O wow.
I can't. Oh, what?
Wake up, boy.
Artemis!
I'll take care of this.
Holender.
Oh, this is it.
Ucieszyłem się za szybko, no!
I can't. Not now.
Teraz będzie koniec?
How?
<laughs>
Go. Go then. Go!
Huh!
Get out of here! Get out!
I told you that I would, Father. And I'm going to. Goodbye.
Goodbye.
Wait. Wait, just...
Szukamy Persefony dla przypomnienia.
If you find her. If you somehow find her. Tell her something for me. Tell her.
Tell her Cerberus is doing very well.
O matko, wzruszające.
What? Wait, I don't think I owe you any favors here. Now answer me one question and I'll give it some thought. How's that?
I know your question, boy. But ask it anyway.
Persephone. My mother.
Tak.
Why did she leave?
Blood and darkness. There is no escape.
What? Zwycięstwo! Pierwsze z wielu. Czas próby. Pierwsza próba, 42 minuty. Ale dobrze mi poszło. To są jakieś modyfikatory, o których nie mam zielonego pojęcia. Adamantowy miotacz. To jest <laughs> pierwszy raz, kiedy mi się to udało zrobić. Wątpię, żebym miał rany takie na bieżąco. Bardzo ważna zdolność to był ten boski wymach na heroicznym poziomie. To był ta bomba, którą rzucałem. I ona spowodowała, że mój atak specjalny, czyli to Q, którym rzucałem jak szalony, jest mocniejsze. I może odbijać ataki, ale to jest mniej ważne. I druga rzecz, atak specjalny zadaje dodatkowe 300% obrażeń na dużym obszarze, ale może zranić mnie, dlatego unikałem swoich bomb. Ale to zadawało 500% więcej obrażeń niż dotychczas. I tu jest cała seria jeszcze innych ulepszeń, które miałem, tak? Czyli tu jest na przykład ten boski wymach. Wystrzał powoduje wir ostrzy, a nie krwawnik, więc to musiałem potem łapać. Odskok może odbijać, to na końcu dostałem. To była ta wsparcie Artemidy. Dwa razy tego wykorzystałem w tej chwili. I to wystrzeliło po prostu 10 strzał i zadało mu 1/6 obrażeń może. Bekon Cyklopa, dodatkowe obrażenia. To są modyfikatory od Hedrona. O, tego pana od Styksu. O, cóż dalej? Szybsze poruszanie się to mi za dużo nie dawało. Wybuchowy ogień, który widzieliśmy. Odrzucenie śmierci przywraca dodatkowych 10 punktów zdrowia, dlatego stówę mi przywracało, a nie mniej. To akurat chyba nie wykorzystałem nigdy. I to też jest nieważne. I miałem szczęśliwy ząb, który to było to ostatnie przywrócenie śmierci, które było tak ważne. I robimy powrót i co się dalej dzieje? Zdobywamy jedną krew tytana.
My weapons can grow even stronger now.
Dostaliśmy achievement. I co dalej? Tu już nic nie złowię. Nadal mogę strzelać. Więc w teorii nadal mógłbym jeszcze zginąć. Ale nie będziemy. Opuść.
I made it. Beyond the frozen overlook, await the first glimpse of the sun to your left, and onward through the cold.
Grecja!
Sure hope this works, Nyx.
Tu już teraz tylko chodzę. Nie mam nawet spacji. Mam wrażenie, że nie dojdę daleko. Nie wiem czemu, ale takie mam wrażenie. A może dojdę. Okej, tam jest punkt, do którego chcemy dojść.
The surface, windswept, racked by freezing cold, nonetheless instills within the prince a sense of awe and the sublime, for it is unlike anything that he has seen.
Narracja Hadesa jest genialna.
It's beautiful.
No nie masz szaliczka, no. Jak nie masz szaliczka na szyi, no to się przeziębisz, chłopie. To chyba oczywiste. Że to będzie...
That thing. That's the sun.
Ciekawa animacja. Nie wiem, czy coś da się na tych ekranach zrobić. Wydaje mi się, że nie. Więc idziemy dalej. Będzie kolejne kaszlnięcie w okolicy tej trawy? O nie, wyszliśmy. I co dalej?
Is this? It can't.
O wow. <laughs>
Who's there?
Hello?
Cześć.
Hello, and pray, who might you be wandering all the way out here? You're trespassing on private property, you know. Speak.
You must be Persephone. My name is Zagreus, and I think I might be your son.
What? How dare! Get out of here! Get out or I shall make you! Out with you!
No, so then you are her. I don't care if you hate me, but I'm not leaving until I get some answers. I never even knew you existed. Why did you leave me?
You died. You died. Those burning feet, they sputtered out when you were born. But now you're standing here before me. How?
I died? I died? What, you mean permanently died? But I'm alive. Oh, gods. You never even knew I existed either.
Alive. Zagreus, he even kept your name. You live. How can this be? You live. You live. Oh, the cruel fates.
Boginie losu.
Mother.
Czas mija.
In short, I beat him, finally, though he did everything he could to prevent our meeting here like this.
Było blisko. Jakbym się zagapił dłużej, to...
But there's something he wanted me to tell you in the end. He said to tell you Cerberus is doing very well.
Ah, he told you that, did he? That's good. That's good. Though, tell me something, Zagreus. How is it that you found me? To have journeyed all this way, I scarce believe it. Zagreus?
Oh, it's... Guess I'm just a little tired, that's all. Not accustomed to the weather, as I think you call it.
No. No, that isn't it. It's that you cannot stay here. You can't stay here.
Really, you're <laughs> kicking me out? Why?
Nie, nie do końca.
The fates are cruel, Zagreus. You're bound to that place. Same as your father. So they would have us say goodbye. For now. My heart soars knowing you live. Then it breaks that our time together was so brief.
Uwielbiam grafiki tych postaci. Są naprawdę piękne.
No, I can come back. I can come back. Now that I found you, he... Maybe he'll just let me come back.
You tell him I demand it.
<laughs>
And I demand he also tell me how come he, or for that matter Nyx, never sent notice that you lived. Olympus is all rife with schemers. But I was so naive to think that they were different.
Tak, bogowie zawsze knują przeciwko sobie.
I'll tell him. I'll tell him. I feel awful. I have to go.
The Styx shall take you then. Oh, Zagreus. Farewell, my son. Won't you come back to me?
Będę próbował.
When you are able, please, come back. I shall be waiting here. However long it takes.
However long it takes. <sighs> Can't hold on. Mother, I have to get back there.
Wracamy do punktu wyjścia. Przejdę jeszcze sobie po wszystkich postaciach. Uaktualnił mi się... O, nie był przeze mnie... Był przy mnie posłuszny, jak wskazywałby na twojego reputację, być może własny brak dobrych manier z czasów, gdy byłem w jego wieku, sprawił, że łatwiej było mi do niego dotrzeć. Szybko się uczył, okazując siłę swego ojca, a jeszcze większą zręczność. Ale chcemy zobaczyć inne postacie? Dużo postaci odkryliśmy już.
Patroclus.
Patrokles.
So that's his name.
Dowiedziałem się, jak ma na imię, bo nigdy nie było jego imienia. Ale... O, Grecja. Jeszcze muszę 9 razy odwiedzić, żeby się czegoś więcej o niej dowiedzieć. Tu niczego nie ma nowego. O wrogach też niczego się nie dowiedzieliśmy. I... O, to jest ciekawe. Zastanawiam się tylko, dlaczego Persefony nigdzie tu nie ma. Powinna być gdzieś Persefona, nie? Chyba że muszę się więcej dowiedzieć o innych postaciach. No ale dobra. A ja chcę się przejść tak po prostu tutaj. Tu będzie tylko on.
He's finally returned.
<laughs> Tak, Hades.
You are late, boy. Have you any idea what time it is?
Tak, jest po 10, wiem, późno. <laughs>
No. Wait, what? I vanquished you in single combat and finally found Mother, and that's all you have to say to me.
<laughs> Nonsense. Don't you think I would recall such an event?
O.
You can't be serious. You're going to pretend as though it never happened. She wants answers, same as I do. She demands you let me pass. Let me go to her again.
Silence. This discussion is over. I hardly think this is the time or place to indulge your overwrought imagination.
I know where we can continue this discussion then.
No tak, czyli muszę po prostu jeszcze raz przejść przez wszystkie te. Patrzę, gdzie
I found her, sir.
kto tu czeka.
My mother, she's alive and well, and... But I just couldn't stay up there for very long. I have to get back to her.
You really made it all the way? You must have gotten past your father. That's amazing, lad.
Tak?
But wait, what was she like? What happened to you there?
She was great. Nothing like father, more like you a little bit, I guess. Though being on the surface, it just seemed to suck the life right out of me. Even without the wretches of the underworld trying to do me in.
But then you had a little time at least. Sounds like you have unfinished business with her there. You got to her this once.
Oczywiście, że jestem w stanie zrobić to jeszcze raz.
Surely you're able to again, isn't that right?
It is. I have to speak with her.
To jest nadal zablokowane, więc nadal nie wiem, co tam jest. Tu chyba jest też nadal wszystko zablokowane. Ja mam wrażenie, że w pewnym momencie ta gra mi powie, że mogę się przedostać do Olimpu i pogadać sobie z bogami wszystkimi.
Mate, if you don't mind, I'd love it if you told me more about your muse.
Ale nie wiem, czy tak będzie.
My muse.
Eurydyka, oczywiście, że Eurydyka.
Never has somebody been as splendorous as my Eurydice. She was so gentle, yet so stout of heart that it would make yours ache just thinking on it. She inspired innumerable songs of mine.
Eurydice. I know her. Anyway, she must have been a real catch. I'm sorry for your loss. I have to go look into something here.
Ona żyje i ma się dobrze.
Thank you for listening, my friend. Eurydice, she likewise used to listen to me all the time.
Co ma mi moja matka? A... To jest takie śmieszne.
What's the latest?
Nic to nie daje. Och, moja biedna owieczka, przyszła na śmierci powódź.
Hey, you brought some fish. Could smell it all the way from down the hall. That's great. The head chef can take it off your hands.
A właśnie, bo złowiłem rybę po drodze.
Should be right in the back of the lounge like always. Thanks for
I za rybę się dostaje nagrody.
Sure.
Ale wpierw pogadam jeszcze z Nyx.
Your father fell to you as once his father fell to him, although you were substantially more merciful.
<laughs>
I know it is a bitter victory at best. Though, tell me, what transpired subsequently that you have returned? Did you locate your birth mother?
Przyszywana matka, ale no cóż, czasami tak bywa, że ktoś inny się nami opiekuje.
I did. She was there. She was where you said she'd be. And more than I imagined, but I had so little time with her. I can't survive up there for very long. Why didn't you tell me I'd just die no matter what?
Oj!
Oh, my child. I say this seldomly, but I did not know, or I did not wish to believe, that the surface would have such an effect on you.
Fajny ma naszyjnik.
But it seems you share your father's fate, after all.
Z tymi trzema żmijami, nie wiem.
My father's fate. But he was smugly waiting for me up there and seemed quite healthy all in all. Though maybe the farther we get from this realm, the worse we get. Because he cast his lot, inheriting the underworld.
So I now presume you are bound to this realm by powers greater even than mine. Tell me something. If you knew that you could only see Persephone for but a moment's time, would you still make the journey to her there?
Oczywiście, że tak.
Yes. Yes, I would. I had so many questions left for her.
Then go and ask them, child. Steady your resolve and find her there again. And use well what brief time you have with one another whilst you can, as mortals do.
<laughs> Śmiesznie, nie? Że cały ten świat bogów się nagle właśnie uprościł do w sumie śmiertelności.
As mortals do. Here's what I caught.
Oddałem głupika, dostałem kryształy.
Seems fair enough.
Spoko. Zobaczmy, co tam u handlarza.
What's up for barter?
To jest dobra oferta.
Jedną krew tytana za jeden diament. Diament jest z drugiego bossa, to jest lepszy...
I'll have a diamond.
Lepsza jednostka. Chcę jeszcze zajrzeć tutaj. Do mojej sypialni. Swoją drogą.
Can't sleep.
Jeszcze nie. A tu mamy takie lusterko.
How many times has it been?
Ale mamy też ten stolik.
That's one more prophecy fulfilled.
I wypełniliśmy tą, więc dostaliśmy tysiaka.
I broke free after all. Sort of.
Spoko. Tu jeszcze mi trochę brakuje. Wszędzie mi jeszcze trochę brakuje różnych rzeczy. Ale jestem coraz bliżej. W odblokowywaniu tych dziwactw. A mistrz broni. A, wydostałem się przy pomocy jednej broni, więc dlatego jest postęp tam. Okej. Jedno co, to 4 rekonstrukcje i dostanę 4 diamenty, więc to jest coś, co bym chciał zrobić. Teraz jeszcze. A, tam już nic nie było, nie? Tak. Zobaczmy 4 rekonstrukcje. Zlecenia. Mogę to zrobić. Nie wiem, co mi to da. Ale zrobię to.
This ought to help Orpheus keep his boundless libraries of music in order. Just have to fill it in.
Oh my.
Our court musician need not be so indulged.
<laughs> I mamy teraz... O! Ciekawe, co to robi w sumie. Nie mam zielonego pojęcia. Ulepszmy. Problem jest taki... Klatkę nietoperza można też kupić na przykład. Mam 120. Zrobiłem jedno, czyli 3 jeszcze chcę ulepszenia zrobić. I tu już mam Trident, laury karmazynowe i mam wschodnie skrzydło na fioletowe albo złote. Dobra, coś wymyślę. O, weźmy sobie lazurowe zasłony.
Approved. Back there, let's change the color theming up a little bit.
Nie wiem, co to zmienia tak naprawdę. Ale mam nadzieję, że to się liczy do... Ale tylko wschodnie skrzydło mogę ulepszać. Weźmy to.
Well, I don't see why not. Paid in full up front. Let's see what we get.
Piękne świece. To było trzecie, więc jeszcze jedno i powinienem dostać ulepszenie, więc wezmę... Może to. Plakat z Achillesem.
Contractor, work approved. If I'm to keep seeing my chamber walls, they might as well not be completely barren.
Why don't you clean your chambers rather than adorn them?
I ja to zrobiłem...
<laughs> Co w tym music boxie można?
New piece of music.
O. Mogę po prostu sobie puścić.
Once more then, I suppose.
<laughs> Śmierdzi ja.
Keep it down.
Ogólnie soundtrack z gry można też kupić. Jest bardzo dobry, moim zdaniem. A wpierw odnówmy.
How about we put this there?
<laughs> O ten piękny obraz. I obraz możemy zbadać.
The valor of the great-hearted Achilles is immortalized upon the prince's wall, as though it might stir up more courage from within.
Tak, pięta Achillesa, nie? <laughs>
Achilles must have been incredible back when he was alive.
Trochę nie fart.
Another prophecy fulfilled.
Zrobiliśmy to, więc to odbierzemy.
The contractor's been plenty busy thanks to me.
Dostałem 4 diamenty, które mam zamiar teraz niecnie wykorzystać. W biurku kontraktora, w zleceniach, za diamenty ulepsza się fajne rzeczy. Nie wiem, co to jest. Brama Erebu. Pakt skruchy jest kluczem, aby podejmować te wyzwania na zewnętrznych rubieżach. To jest coś nowego. Więc chyba to kupię. Bo tu można ogólnie ulepszać. Widzicie, że jak dostaniemy nektar, to dostajemy jeszcze ulepszenie. Jak dostajemy klucz, to dostajemy władzę Moir, która coś tam modyfikuje. I to wszystko kosztuje diamenty, ale mi się to podoba.
House contractor, my good shade, I've yet another job for your distinguished team.
Of all the things, you think that takes priority?
Tak. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że tym optymistycznym akcentem wejdę do sypialni i skończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dobrze, że gra robi autosave'a po wejściu do każdej komnaty. A ponieważ przed tą walką z bossem był jeszcze dialog, to miałem możliwość wam nagrania tej potyczki, bo miałem przeczucie, że wygram. <laughs> Więc mam nadzieję, że wam się to podobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie oczywiście komentarz, co sądzicie na temat. 3 odcinki były z Hadesu, z gry Hades. Ja osobiście jestem zauroczony i spędzam każdą wolną chwilę poza pracą, grając, po prostu odkrywając nowe rzeczy. I zawsze mnie ta gra czymś zaskoczy nowym. Także jestem ciekaw. Myślę, że ją wymaksuję w końcu, mimo że jestem słaby w nią masakrycznie, ale odkryję jakąś kombinację dla każdej broni, która mi umożliwi wygranie. I przejście do tych wyższych poziomów i dojście do Persefony ponownie. Bo to jest, nie ukrywajmy, cel tej gry jako taki. Pytanie, co się dzieje dalej. Mam wrażenie, że wiele jeszcze ta gra odkryje przed mną. W tym odcinku to tyle.
Mam nadzieję, że wam się to podobało i cóż, do usłyszenia. 15 minut gadałem w ogóle. 15 minut grałem, 15 minut gadałem, ale tak to już ze mną jest. Ja jestem gaduła straszna. Jak mam o czym gadać, to mogę gadać godzinami. Anyways, w każdym razie bądź do usłyszenia. Cześć!